Jedenastka transferów Premier League. Letnie okienko transferowe już zamknięte, emocje i kurz opadły, więc czas przedstawić moją subiektywną jedenastkę najlepszych transferów tego okienka w Premier League. Jeśli chodzi o bramkę, wybór padł na Gianluigiego Donnarummę. Nowy nabytek Manchesteru City i zdobywca Ligi Mistrzów z poprzedniego sezonu lepiej broni na linii niż Ederson, natomiast gorzej wyprowadza piłkę. Nad tym aspektem będzie musiał zdecydowanie popracować. Środkowi pomocnicy to Martin Zubimendi, Tijjani Reijnders i Florian Wirtz. Wszyscy dodają więcej możliwości w środku pola, gwarantując bramki i asysty w przypadku Reijndersa i Wirtza, a także rozbijanie akcji ofensywnych rywali w przypadku Martina Zubimendiego. Linia ofensywna to trzy razy E. Eze, Elanga i Ekitike, skrzydłowi gwarantujący pomysłowość i kreatywność na skrzydłach, a także Francuz, który udowodnił, że potrafi strzelać i asystować. Pytanie, czy Arne Slot postawi na niego, czy na Aleksandra Isaka. Na dziś to tyle. Podzielcie się swoimi jedenastkami w komentarzach i do zobaczenia następnym razem. Cześć!